Rozmowa o dziewiątej. Rozmowa o dziewiątej w Radiu Gorzów.
Bogdan Sadowski, dzień dobry. Witam także naszego gościa w studiu, Jerzy Sobolewski, wiceprzewodniczący Rady Miasta, Klub Platformy Obywatelskiej.
Dzień dobry, witam pana, witam państwa.
Ale także jest pan w składzie Komisji Kultury, Sportu i Promocji, jak zauważyłem.
Tak, zgadza się.
To się dobrze składa, bo od sportu zaczniemy. Pieniądze zostały podzielone dla klubów. Jak pan odebrał te cyferki przy poszczególnych klubach?
Prezydent powołuje zespół, który kierując się czynnikami merytorycznymi, zasadami, uchwałą mówiącą, jaki, jakie kryteria trzeba stosować przy podziale. Jest zespół, który dzieli te pieniądze. Pieniądze, które są za małe, to, to, to trzeba powiedzieć uczciwie, bo e, tych pieniędzy na sport wyczynowy, zawodowy jest
trzy miliony siedemset dwadzieścia tysięcy na sport wyczynowy akurat w tym.
dokładnie, bo na sport młodzieżowy jakby nie ma problemu i nie ma jakichś większych zastrzeżeń co do podziału na sport młodzieżowy. Mniej więcej te pieniądze wystarczają na działalność klubów. Zdaję sobie sprawę, że oczywiście są za małe. Jest pewien niedosyt i, i, i kontrowersje czy dyskusje na temat pieniędzy, które dostały kluby sportowe. No ale tak jak powiedziałem, tych pieniędzy jest mało, w budżecie jest coraz mniej pieniędzy z roku na rok. W tym roku jest sto milionów mniej w budżecie miasta. No i tych pieniędzy rzeczywiście na ten sport wyczynowy jest mało, ale też przypomnę, że zadaniem miasta jest stwarzanie warunków do uprawiania sportu, czyli my wybudowaliśmy stadion lekkoatletyczny, budujemy halę sportową.
Ale, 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 momencik, ale wracając do liczby, bo zapytałem, czy, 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 czy te liczby przy poszczególnych klubach przypisane, te liczby, jeśli chodzi o sport wyczynowy, zrobiły na panu jakieś wrażenie, czy doszły do pana może jakieś słuchy, że jakiś klub jest niezadowolony mocno, może inny jest zadowolony, wręcz przeciwnie.
Wydaje mi się, że wszystkie kluby są niezadowolone, <laughs> jeżeli chodzi o, o, o kluby sportowe, bo sobie wyobrażam, że każdy klub, a w Gorzowie jest kilkadziesiąt klubów sportowych, chciałby tych pieniędzy jak najwięcej z miasta, ale przypomnę, naprawdę nie jest zadaniem miasta wspierać sport wyczynowy. My musimy wspierać sport młodzieżowy i tak jak powiedziałem, na to mniej więcej wystarcza, chociaż rzeczywiście jest też za mało tych pieniędzy, ale staramy się również, prezydent i, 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 i wszyscy radni, staramy się również dotować sport wyczynowy. I tak jak pan redaktor powiedział, trzy miliony, prawie cztery miliony, to, to jest, to jest mało na, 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 na tyle klubów. No i niestety kluby no, czują się jakby troszeczkę no, źle ze względu na to, że miasto mało tych pieniędzy przeznacza na, na działalność tą taką stricte zawodową.
A, a te kryteria, które przyjęto, czy się pan z nimi zgadza? Czyli klasa, czyli liga w których występuje dany klub i ilość kibiców. To są te najważniejsze kryteria, którymi kieruje się um, komisja opiniująca jakby wnioski.
No tak, poziom sportowy, kibice, osiągnięcia, no to są podstawowe kryteria, którymi komisja się kieruje i, i, i tak się kierowała. E, Tutaj, tutaj było...
No ale ktoś może, ale ktoś może powiedzieć, piłka nożna jest popularniejsza na świecie niż żużel.
Absolutnie, to się zgadzam. No i dlatego dwieście pięćdziesiąt tysięcy, które dostała Warta i Stilon, to, to według mnie jest za mało dla tych klubów. Przydałoby się absolutnie więcej, bo rzeczywiście i trenujących, i, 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 i sam właśnie, tak jak pan redaktor powiedział, jak piłka nożna oddziaływuje na, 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 na w ogóle na sport, na, na, na młodzież, że to jest sport najbardziej popularny, najbardziej młodzież się do tego garnie. Jest bardzo dużo klubów przede wszystkim piłkarskich w porównaniu do, do innych, czy siatkarzy, czy koszykarzy, czy piłkarzy ręcznych. Zdecydowanie jest mniej, mniej jakby tych klubów trenujących. Także tutaj piłka nożna jest jakby wyjątkiem stanowiącym regułę, że no to jest sport, który powinien być jak najbardziej dotowany ze strony miasta. No ale tak jak powiedziałem, te dwieście pięćdziesiąt tysięcy, które kluby dostały, to, to nie jest jakiś, jakaś wygórowana kwota i zadowalająca te kluby.
No, trzy i pół miliona, prawie trzy i pół miliona na sport, na szkolenie dzieci i młodzieży w klubach, trzy miliony siedemset tysięcy na sport wyczynowy, no to mamy pełen obraz, siedem milionów ponad w Gorzowie na sport przeznaczyliśmy.
Tak, my staramy się, żeby od wielu lat, ja jeszcze za prezydenta Jędrzejczaka chciałem, żeby dwa procent budżetu miasta było skierowane, przeznaczone na sport. To, to mniej więcej by się to zgadzało, bo przypomnę, że tak jak pan redaktor powiedział, mamy siedem milionów, a kluby złożyły na ponad dwadzieścia milionów jakby swoich potrzeb. Także no, no jest różnica i tych pieniędzy w zasadzie co roku jest mało i co roku są na ten temat dywagacje i, i rozmawiamy na ten temat, żeby na sport, ja jestem bardzo blisko sportu i zależy mi na tym, żeby jak najwięcej pieniędzy na sport, bo uważam, że to jest no, rzecz jedna z najważniejszych czynników wpływających na rozwój młodzieży, na, na to, żeby nie tworzyły się jakieś patologie, żeby, żeby młodzież się rozwijała w duchu właśnie sportu. I tych pieniędzy rzeczywiście jest za mało według mnie na sport.
No, kiedyś jeszcze toczyła się dyskusja, a może ten sport mm, niewyczynowy, czyli szkolenie dzieci i młodzieży powinien otrzymać więcej pieniędzy niż sport wyczynowy. No to, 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 to była taka akademicka dyskusja.
Na pewno by podział to sześćdziesiąt do czterdziestu. To dokładnie na razie z tego, z tych zapisów, które my, czy stanowisk, które my przy, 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 przyjmujemy w Radzie, nie, nie do końca to wynika, ale tak jak powiedziałem, na bieżąco mam nadzieję, że prezydent analizuje właśnie potrzeby, jakie są związane z funkcjonowaniem miasta i mam nadzieję, że, że to będzie z roku na rok. Jednak mam nadzieję, jeszcze raz powtarzam, że będzie coraz lepiej, a nie coraz gorzej.
Pozostańmy w temacie niejako sportowym naszym miejskim, ale trochę z innej strony. Przygląda się pan zapewne postępom przy budowie hali sportowej przy Słowiance. Mury pną się do góry, jakie wrażenia?
No, mury pną się do góry, rzeczywiście, no, wrażenia są imponujące, bo, bo, bo to, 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 to robi wrażenie oglądając, bo rzeczywiście często jeżdżę, często oglądam, chciałoby się, żeby to zaczęło funkcjonować tak jak wcześniej było, że w czerwcu miało być już w tym roku to otwarte. Są trudności, są trudności przede wszystkim z tym, że jak wszyscy wiemy, że, że spowodowane to między innymi inflacją, bo, bo, bo wszystko idzie w górę niestety. I firma zwróciła się do miasta o, o, o prawie dwudziestomilionową dotację, czy, czy kwotę, która by spowodowała, że, że te prace jakby szybciej ruszą. Na razie to jest na zasadzie sprawdzania, czy to rzeczywiście ta, ta, ta kwota jest adekwatna do, do, do tego, co rzeczywiście firma wynegocjowała w swoim kontrakcie. Mam nadzieję, że jest pocisk, ale, ale mam nadzieję, że to będzie coraz lepiej wyglądało, jeżeli chodzi o budowę i, i, i chcielibyśmy wszyscy, zresztą wszyscy gorzowianie chcieliby, żeby rzeczywiście ta instytucja powstała jak najszybciej, bo kluby, kibice, wszyscy na to czekamy.
To, co zwraca już uwagę na etapie jeszcze budowlanym, to to, to, że w środku obiektu jest jakby oddzielny moduł takiej, ktoś to ładnie nazwał, hali rozgrzewkowej, która od głównej hali oddzielona będzie przesuwną ścianą.
Tak, no ja jeździłem po halach, jak, jak były koncepcje, oglądaliśmy różne hale sportowe i, i powstał akurat taki projekt najbardziej jakby tutaj adekwatny właśnie do, do, do naszych warunków. Ja osobiście uważam, że lepiej by było kosztem nawet ilości miejsc, bo uważam, że hala na gorzowskie warunki no jest za dużo, ma ilość miejsc, zamiast kosztem właśnie infrastruktury. Uważam, że właśnie więcej zaplecza, więcej e, spraw związanych właśnie z małymi salami, gdzie młodzież mogłaby również ćwiczyć w międzyczasie. No ale powstała taka koncepcja też dobra. Zobaczymy, jak to będzie funkcjonowało. Czy przede wszystkim w Gorzowie stać na to, żeby ta hala była zapełniona, bo, bo koszty funkcjonowania na pewno będą wysokie i, i tutaj też będzie problem właśnie z pozyskiwaniem pieniędzy na, na funkcjonowanie hali.
A zauważył pan postępy w innym obszarze w naszym mieście, postępy i plany też remontów dróg w naszym mieście. Nadrabiamy wieloletnie zaniedbania, jak nigdy.
Nadrabiamy. To przede wszystkim wiąże się z budżetem obywatelskim, którego miałem przyjemność być inicjatorem, między innymi z moimi kolegami z, z klubu Platformy Obywatelskiej. dwanaście lat chyba funkcjonuje już budżet obywatelski. I te pieniądze, i te pieniądze, i te pieniądze bardzo często są właśnie przeznaczane na, na, na chodniki, na, na, na drogi, na e, funkcjonowanie.
Ale ja mówię o dużych inwestycjach. Spichrzow'a, ostatni odcinek Kosynierów Gdyńskich.
Oprócz tego oczywiście e, zawsze W inwestycjach gorzowskich w budżecie są inwestycje drogowe. Ja cieszę się, że coraz więcej mamy lepszych dróg. Teraz będziemy budowali Kosynierów Gdyńskich. Kompleksowy będzie remont, także, także pomału, pomału i no, mam nadzieję, że te ulice gorzowskie coraz lepiej będą wyglądały.
sześć i pół miliona na dokończenie ulicy Spichrzowej z Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg, trzydzieści milionów to na Kosynierów Gdyńskich z programu Inwestycji Strategicznych. No przyzna pan, że pomoc rządowa dla Gorzowa w ostatnich latach jest imponująca.
E, Tutaj słowo imponujące to mi się nie podoba, ale takie jest zadanie przecież chyba państwa, żeby wspomagało inwestycjami.
Ale to, to są liczby, to są liczby. Tam jest ponad pięćset milionów złotych na wiele inwestycji w Gorzowie.
No można, można li, list, liczbami, liczbami, panie redaktorze, można manipulować, można y, dawać informacje na temat ilości.
Ale tu nie ma manipulacji, na miły Bóg, panie przewodniczący.
Ja się cieszę, że, ja się cieszę, że takie pieniądze są, ale niech pan nie przesadza, że imponujące. To, to, to jest
Ponad pół miliona złotych z rządowego programu. Nigdy wcześniej w dziejach miasta czegoś takiego nie było.
tylko proszę z Polskiego Ładu, co dostaliśmy, straciliśmy sto milionów złotych, także tutaj proszę nie, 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 szan-, nie szacować tymi, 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 tymi pieniędzmi.
My nic nie straciliśmy. My nic nie straciliśmy. Gorzów zyskuje tylko. Tylko zyskuje.
No tak, ja wiem, że tak musicie mówić, także niech będzie, że zyskuję.
Ja nic nie muszę, to są fakty.
Ja też fakty podaję odnośnie Polskiego Ładu, jak to funkcjonuje i, i inflacji, i, i tego wszystkiego.
Ale, ale nie zauważył pan, ile dostajemy pieniędzy, jeśli chodzi...
Zauważyłem i się cieszę, no przecież to powiedziałem.
No to właśnie chciałem usłyszeć, że się pan cieszy, bo jeśli pan jest mieszkańcem miasta, to musi się pan cieszyć.
No proszę. Jasne, każdy pieniądz zewnętrzny cieszy i, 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 i chwała, że ktoś daje, ale niech nie przesadza rząd.
Jerzy Sobolewski, wiceprzewodniczący Rady Miasta, Klub Platformy Obywatelskiej, był porannym gościem w Radiu Gorzów. Dziękuję.
Dziękuję ślicznie, życzę miłego dnia.
Rozmowa o dziewiątej. Rozmowa o dziewiątej w Radiu Gorzów.